Cześć, witam Was w dwunastym e, vlogu. Dawno mnie tutaj nie było, kanał nie wymarł. E, niestety z przyczyn osobistych nie byłem w stanie nagrywać częściej. E, wiem, że obiecywałem Wam, że będę nagrywał częściej. E, nie ukrywam, że chciałbym troszeczkę ożywić ten kanał i, i, i od czasu do czasu, kurde, ale zacząłem jak Jaruzelski, dajcie spokój. <clears throat> Od czasu do czasu chciałbym wrzucić coś ciekawego. E, prawdę powiedziawszy, myślałem, że moja praca pozwoli mi na to, żeby em, pokazać Wam trochę więcej z, z tego życia zawodowego, jak i troszeczkę prywatnego. Em, no, z, z różnych przyczyn się to nie udaje, najczęściej głównie przez to, że nie ma większego sensu, żebym kręcił Wam em, drogę do pracy, która wygląda codziennie tak samo, e, pomimo tego, że pracuję u, u różnych klientów, em, chociaż teraz w zasadzie od trzech miesięcy czy czterech utknąłem u jednego. Przy okazji jeszcze szykuje mi się zmiana pracy, więc e, no, dużo się pewnie będzie działo w najbliższym czasie i mam nadzieję, że jeżeli uda się zmienić tą pracę, to troszeczkę kształt tego, tego um, vloga i kanału ulegnie zmianie i naprawdę stanie się on dużo e, atrakcyjniejszy od, od formy obecnej. E, dlatego, że przy, przy, przy obecnych e, vlogach e, główne zainteresowanie, główne em, no główne zainteresowanie jest tutaj ze strony e, znajomych. E, Kilkoro z Was, no nawet więcej niż kilkoro z Was na pewno mnie nie zna osobiście. Bardzo jest mi miło, że subskrybujecie ten kanał. Zachęcam do tego, żeby, żeby nowe osoby, które trafiają na moje, na moje, na moje vlogi, zostawiły takiego suba i jeżeli chcecie być na bieżąco, to warto po kliknięciu tutaj tego suba, warto kliknąć tam później jeszcze w taki dzwoneczek i dostaniecie, dostaniecie powiadomienie za każdym razem, kiedy wrzucę ten film. Ja postaram się, tak jak mówię, żeby to było w miarę regularnie, ale no nie mogę nic obiecać. <clears throat> Ale co, co skłoniło mnie akurat do nagrania w dniu dzisiejszym tego vloga? Um, kurczę, no wydarzenie, które chyba wstrząsnęło, myślę, że opinią publiczną na, na, na całym świecie. Mam na myśli dzisiejszy atak w Manchesterze, w którym zginęło bardzo, e, bardzo dużo dzieci, dzieci, młodzieży, no jeszcze chyba nawet kilka osób dorosłych. Zginęły dwadzieścia dwie osoby i na chwilę obecną, e, nie chciałbym was w błąd wprowadzić, ale sześćdziesiąt lub siedemdziesiąt osób zostało poważnie rannych. Więc e, bilans jest przerażający, a wiecie, że w momencie, kiedy giną zupełnie niewinne dzieci, e, to staje się naprawdę wyjątkowo bezsensowne. To jest tak bezsensowna śmierć, że nawet dzisiaj tutaj z moją żoną toczyliśmy dyskusję, że oczywiście kiedy dorosły umiera i Trochę inaczej człowiek to odbiera. Śmierć dziecka jest podwójnie bolesna, dlatego że dochodzi do tego świadomość, że te dwadzieścia dwa istnienia miały przed sobą całe życie i, i to, to jest wyjątkowo przykre. Dorosły, w jakim by on wieku nie był, coś tam swojego przeżył, nie? Eee, no, więc na pewno wiecie, co, co wydarzyło się w tym Manchesterze. <clears throat> Eee, a dlaczego zdecydowałem się nagrać tego vloga jeszcze? Dzisiaj spotkałem się z bardzo wieloma osobami. Mieliśmy okazję porozmawiać właśnie na temat tego ataku. Byli to zarówno i Polacy, jak i Anglicy. Wkurza mnie bardzo jedna rzecz, że wszystkich wrzucamy do jednego worka, że ja wiem, że teraz do głosów w ogóle na świecie ta, ta, ta szala taka, wiecie, opinii publicznej gdzieś tam przechyla się w, w prawą stronę bardzo mocno. Poniekąd osoby bardzo mocno liberalne, tak, tak zwani le, lewacy, lewacy są bardzo, znaczy bardzo, no pośrednio temu winni. Myślę, że bardzo tutaj nieudolna polityka pani Merkel, po raz kolejny to powtórzę, no psuje tą całą, całą um, ideę Unii Europejskiej, bo dzisiaj wdałem się w taką dyskusję na, na jednym um, gdzieś tam fanpage'u bodajże konfliktów i katastrof światowych z jednym z, jednym z, z panów um, na temat tego, co, co jest podłożem tego, że tak się dzieje w Europie. Wiecie, ludzie widzą, bardzo dużo osób widzi tylko czarne lub białe. Nikt nie widzi tej szarości, a tej szarości jest bardzo wiele odcieni. I, i um, do czego zmierzam? <clears throat> Dużo ludzi wrzucających wszystkich Arabów, wszystkich wyznawców islamu um, wrzuca do jednego worka. Wszyscy są terrorystami, wiecie. Ja mieszkając w Anglii siłą rzeczy, że gdzieś tam spotykam, może nie jakoś bardzo dużo, ale, ale osób ciemnoskórych. Dlaczego tak bardzo denerwuje mnie wrzucanie wszystkich do jednego worka? Słuchajcie, z wiarą to jest tak jak z penisem. Fajnie, że się ją ma, że, że jest się z niej dumnym. Ehm, tylko to tak nie wypada się za bardzo z tym obnosić. Jeśli masz, to jest twoja sprawa. Jesteś dumny, tym bardziej gratuluję. Wspaniale, fantastycznie. Nie obnoś się z tym na ulicy, nie obnoś się z tym wśród znajomych. To jest twoja prywatna sprawa. Ja myślę, że e, jeśli mamy swoje środowiska, w których w jakikolwiek sposób kultywujemy, wyznajemy wspólne wartości, to fajnie, to spotykajmy się z tymi ludźmi, tak jak spotykają się chrześcijanie w kościołach, nie wiem, w niedzielę, czy, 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 czy kiedy tam mają ochotę, tak. Wspólnie dyskutujmy o, o, o interpretacji wiary, o, o tym, co kto Jak kto postępuje, tak? Czy, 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 czy które kanony wiary nam nie pasują, w ogóle o zasadności danej wiary, religii i tak dalej. Ja jestem agnostykiem, jak już chyba Wam wcześniej mówiłem. Pojęcie wiary jako wiary jest mi, jest mi obce, dlatego że nie, nie wyznaję już żadnej wiary, znaczy właściwie to nie wyznaję odkąd tylko pamiętam, natomiast e, oczywiście jakieś tam te wszystkie niezbędne sakramenty, jak, jak chrzest, e, komunia, bierzmowanie i tak dalej, to wszystko mam za sobą. <clears throat> Chociaż e, jak to jeszcze w tej Polsce lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych bywało, trochę nie wypadało się wychylać, no bo wiecie, jak wszyscy do komunii, no to ja też. Eee, tak, no może to spłycam. Jako dziecko miałem jeszcze wtedy prawo, nie, nie usprawiedliwiam się, ale jako dziecko miałem wtedy jeszcze prawo um, nie do końca to wszystko pojmować. No po prostu zwyczajnie w świecie byłem dzieckiem, aż gdzieś tam przyszedł pewien moment, e, o ile dobrze pamiętam, przekroczyłem próg magicznych bodajże trzynastu lub czternastu lat i powiedziałem: nie, dosyć, ja w głupoty się nie bawię, zaliczyłem jeszcze bierzmowanie tylko dlatego, że moja rodzina bardzo mnie o to prosiła. I temat, temat wiary zakończyłem. W kościele nie byłem odkąd fiu, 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 jeszcze troszeczkę, tak? Dlaczego o tym mówię? Bo, bo tak jak wspomniałem, czy to będzie wyznawca islamu, e, czy to będzie e, wyznawca e, hinduizmu, tak? E, Buddyzmu, czy jakiejkolwiek innej formy, formy wiary. E, uważam, że to jest jego prywatna sprawa. E, jeśli zamierza nam o tym powiedzieć, jakkolwiek utożsamić się z daną religią, w porządku, ale wiecie, dopóki nie jest to wymagane, pozostawmy to w sferze, w sferze e, prywatności. E, to trochę tak jakby pytać kogoś, no nie wiem, jaka jest jego ulubiona pozycja w łóżku, nie? Trochę, trochę nie wypada. Mm. I teraz gdzie, gdzie zmierzam z tym tematem? Możecie potraktować mnie za, za e, wziąć mnie za jakiegoś dziwaka, natomiast jest to znowu moje jakieś tam subiektywne zdanie. Ja rozumiem, skąd wziął się cały ten terroryzm, tak? W latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych w Europie. Problem terroryzmu tak naprawdę rozbijał się pomiędzy konflikty wewnętrzne w, w Europie, czyli pomiędzy I R E i pomiędzy sporami z, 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 z krajem Basków, tak? Nie pamiętam dokładnie, jak tam to ugrupowanie się nazywało. W każdym razie To były nasze wewnętrzne problemy. Co takiego wydarzyło się na świecie? Nie wiem, czy wy to pamiętacie, czy nie pamiętacie. Nie wiem, w jakim wieku są moi szanowni widzowie. Natomiast ja, z tego co widzę, moim zdaniem taki przełom nastąpił w momencie ataku na wieżę World Trade Center. Zresztą wtedy jeszcze chyba Bush zapowiedział, że miarka się przebrała i zaczyna walkę z terroryzmem. Tylko że ta walka z terroryzmem to, to jest znowu kolejna przykrywka. Ja nie jestem zwolennikiem teorii spiskowych, ale po kolei. Zanim nastąpił atak na World Trade Center, U S A swoje łapska na Bliskim Wschodzie maczały już dużo, dużo, dużo wcześniej, bodajże sięga to chyba nawet początku lat siedemdziesiątych lub osiemdziesiątych. Pierwotnie miały to być misje stabilizacyjne, wiecie, zaczęło się jeszcze od Afganistanu i tak dalej. Później to wszystko się tak rozjątrzyło i rozlało na sąsiednie e, kraje. I, i tutaj do gry, do gry um, wkracza islam. Wyobraźcie sobie teraz taką sytuację. U S A bombarduje jakieś pozycje wroga z jakiegoś powodu, tak? Um, tak jak mówię, pod przykrywką walki z terroryzmem. Zrzucają bomby między innymi na ludność cywilną. O tym się nie mówi w mediach, w mediach zachodnich. Natomiast bardzo wielu cywili ginie. Możecie sobie bez problemu znaleźć na, na różnych, różnych portalach, które nie są cenzurowane, no bo YouTube wiadomo, że z, no jest, jest cenzurowany z takich czy, czy owych powodów. Natomiast na takich portalach jak LiveLeak możecie znaleźć całą masę różnych drastycznych ym, zdjęć po bombardowaniach i możecie mieć świadomość, il, ile ludności cywilnej zginęło. Teraz pytanie. Wiecie, na Bliskim Wschodzie konflikty to, toczyły się to pomiędzy tą, tymi ludnościami, tą ludnością e, zwaśnioną na, na, tre, na tle religijnym, na, na tle podziałów terytorialnych, pomiędzy ludnością bliskowschodnią a ludnością em, żydowską, tak? Weźmy, weźmy Izrael i, Palesty- i Palestynę, konflikt, który trwa odkąd tylko pamiętam. Em, było tego trochę, tam się tego, wiecie, to, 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 to tak jak z raną, jak, jak się zacznie już paprać, to później jest strasznie ciężko to wszystko, e, to wszystko załagodzić, a do tego wszystkiego jak użyje, użyjemy nieodpowiedniego leku, to ta gangrena już się rozejdzie po całym organizmie, tak? Więc ja tak to widzę. U S A wsadziły kij w mrowisko, em, spowodowały na, na napiętrzenie się tych konfliktów na Bliskim Wschodzie. Pan Bin Laden z takich czy innych powodów, zresztą to też jawnie wiadomo, U S A się do tego przyznaje, wyszkolony gdzieś tam przez C I A czy F B I i jakieś inne oddziały specjalne, wypowiedział wojnę Stanom Zjednoczonym.
Tam, wiecie, tych tematów, tak, tak, tak zwanych odnóg, będzie mnogo. W Afganistanie znajdują się bogate złoża uranu i plutonu. W Afganistanie znajduje, znajduje się w zasadzie światowe miejsce produkcji amfetaminy, opium. Jak wiemy, o tym się też jawnie nie, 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 nie mówi, ale jak wiadomo, narkotyk, narkotyki wszelakie, czy, czy ten czarny rynek, handel zrabowanymi jakimiś dobrami materialnymi, jak złotem, czy właśnie narkotykami rzeczonymi, to stanowi bardzo potężny filar światowej gospodarki. To jest najlepsza, mm, najlepsza lokata pieniędzy dla osób, które władają takimi pieniędzmi, o których zwykłym ludziom się nigdy, nigdy nie śniło. A poza tym gdzieś tą kasę później trzeba wyprać, więc czeka na to wszystko chociażby Szwajcaria, która zaciera ręce, jest krajem tak zwanym neutralnym. E, wiecie, przepływa ta kasa, jest wyprana, każdy jest zadowolony. Pan Bin Laden wysyła swoich ludzi, bombarduje wieżę World Trade Center, bo niewątpliwie był to atak terrorystyczny wbrew temu, co się mówi, gdzie, gdzie są różne jakieś niby tam rzekome zdjęcia, że nie uderzył samolot, że to się nie mogło stać, wiecie, no to tak jak z naszym Tupolewem i Brzozą, no wszystko się nie mogło stać, a jednak się stało. Natomiast najbardziej zadziwiający jest fakt tego, że, znaczy zadziwiający nie jest zadziwiający, natomiast istotnym punktem na osi czasu tych wydarzeń jest fakt zawarcia nowej umowy ubezpieczeniowej na, na wieżę World Trade Center. Rzekomo miała, miała ona wygasnąć, wygasnąć, natomiast kilka, dwa lub trzy miesiące później, tuż po zawarciu tej umowy, no, uderzyły te samoloty. Ja myślę, że U S A wiedziały dużo wcześniej o tym, że może się coś takiego wydarzyć. Podejrzewam, że pojawiły się przesłanki. E, myśleli, że panują nad sytuacją, nie zapanowali nad sytuacją, zginęło mnóstwo ludzi. No i później to wiecie, że woda na młyn. E, Pan Bush wypowiedział wojnę światową, cały świat w obliczu tej całej tragedii, cała Europa, sojusznicy NATO, wszyscy powiedzieli tak, idziemy ramię w ramię walczyć z terrorem. Przy okazji pod stołem zostały rozdane karty, zostały, zostały podzielone pieniądze z ewentualnych tak zwanych potencjalnych zdobyczy, jak złoża ropy, złoża uranu, złoża innych jakichś tam kamieni szlachetnych, z, złota. Pamiętajcie, ile, ile, ile w Iraku było złota, więc gdzieś to nawet słynne sedesy pana Husajna, więc gdzieś to wszystko, gdzieś to wszystko poszło, zostało spieniężone, tylko podejrzewam, że w części zostało zwrócone, e, czy pozostało na terenie kraju, z którego miało być to e, wywiezione. Ja tak to widzę. I przy okazji, wiecie, tak jak wspomniałem, ten kij włożony w, mro- w mrowisko spowodował tylko napiętrzenie się tych konfliktów. Ci ludzie, którzy walczą po stronie ISIS, walczą po stronie kalifatu, mm, oni Mają powód do tego, żeby walczyć, bo ktoś władował się w ich wewnętrzne konflikty, zrabował tak naprawdę ich kraje, pozabijał im matki, żony, babki, kochanki, sąsiadów, wszystkich dookoła, a temu, kto się nie chciał podporządkować, był traktowany jako wróg lub nie chciał współpracować, bo jest to typowe dla działań wojennych zachowanie i oni mają powód do tego, tylko moim zdaniem jedynym rozwiązaniem obecnej, obecnej patowej sytuacji e, mogłaby być, co jest irracjonalne, bo nikt tak nie zrobi, żaden z polityków, a już tym bardziej skorumpowanych polityków, tego nie zrobi. Byłoby wypowiedzenie e, Stanom Zjednoczonym e, sojusznictwa, w sensie anulowania sojusznictwa, wycofania się z tej durnej wojny i powiedzenia krótko, narobiliście bałaganu, to go sami posprzątajcie i radźcie sobie z nim sami. Podejrzewam, że wtedy ataki terrorystyczne by ustały. Byłoby to dużo prostsze niż delegalizacja islamu. I uważam, że dużo bardziej racjonalne, bo pamiętajcie, że w latach osiemdziesiątych w Europie również było pełno, pełno islamistów. E, islamistów, kurczę, no muzułmanów, no wyznawców, wyznawców Koranu. Tak głupio to brzmi, jak mówię islamistów. E, I, I ci ludzie wszyscy żyli tutaj, jedni się lepiej asymilowali, inni mniej, a w tym momencie, kiedy mamy jeszcze do tego wszystkiego kryzys imigracyjny, i to jest też niezłym absurdem, wiecie, bo zrzucamy komuś na łeb bombę, a za chwilę przyjmujemy go do, do, do własnego domu, mówiąc, ojejku, jak mi cię jest szkoda, to ja ci dam tutaj mieszkanie, to wszystko, a nie pamiętamy o tym, że jego sąsiad, nie wiem, matka czy dziecko zginęło właśnie podczas bombardowania. Wiecie, w tych ludziach mogą się w dowolnym momencie, to, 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 to jest cała masa ludzi, po, która widziała wojnę, w, u tych ludzi mogą się obudzić różnego rodzaju zespoły stresu, tak zwanego, jak to się fachowo nazywa, bojowego, czy, czy zespół, w każdym razie wiecie, o co chodzi. Stres po, po, po wojnie zaczyna wychodzić z człowieka i a, no i później może się różnie dziać. To nie jest tak, że jestem przeciwko uchodźcom, absolutnie nie. Tylko musimy się nauczyć rozgraniczać pewne rzeczy, bo, bo sami strzelamy, strzelamy do tych ludzi pośrednio, a później dziwimy się, że oni przyjeżdżają do nas i strzelają do nas. Droga Europo, e, drogie Stany Zjednoczone, no niestety tak to wygląda. To jest błędne koło, które należałoby przerwać. E, nie wiem, ja, ja tak to widzę. Bardzo, bardzo chętnie wysłucham, co wy macie do powiedzenia na ten temat, jak wy to widzicie, czy, czy zgadzacie się ze mną, czy nie. Mm, jako taką e, trochę weselsze zakończenie tej całej sprawy. E, powiem wam, że wczoraj mieliśmy niezapowiedzianą wizytę. E, jak to ja się śmiałem tutaj do mojej małżonki Teresy May.
To też jest dziwne w sumie, bo nikt z partii tutaj liberalnej nie zapukał do naszych drzwi od, od tych kilku miesięcy, natomiast już ulotek od konserwatystów mamy nawrzucane dziesiątki. No, widzę, że w tej chwili jest sprzątnięta jedna z tych ulotek. Natomiast pani przyszła sobie porozmawiać, dosłownie sobowtór Teresy May. No i pytała mnie, dlaczego jestem przeciwko Brexitowi i tak dalej. I wiecie, generalnie po takiej krótkiej pogadance jesteśmy w, sta- w stanie znaleźć ten tak zwany wspólny środek, nie? Tylko nie ma, nie ma złotego środka, nie ma osoby, która by reprezentowała ten właśnie tą, tą środkową część tej polityki, czyli zdrowy, racjonalny, zdrowe, racjonalne myślenie i zachowanie jednocześnie demokracji i pewnego rodzaju swobody społecznej, wyznaniowej, swobody, swobody do, do tego, żeby, no nie wiem, chociażby legalizować związki homoseksualne i tak dalej, chociaż tutaj w Wielkiej Brytanii są one legalne, a jakoś nie widać, żeby panowie się prowadzali za, za, za ręce po ulicach. Przynajmniej mam wrażenie, że w Polsce widywałem dużo więcej. Nie przeszkadza mi to absolutnie. Mam bardzo wielu, wielu dobrych znajomych homoseksualistów, bardzo dobrze się z nimi dogaduję, dogadywałem, nigdy nie miałem z tym problemu. Nie, może dlatego, że nie wiem, no, wydaje mi się, że zostałem w ogóle wychowany bardzo to, tolerancyjnie i w, w takiej tolerancyjnej rodzinie. Mm. Tak, więc wo- wobec powyższego brakuje tego złotego środka i myślę, że dlatego tak bardzo ta szala się przechyla w prawo, bo, bo ludzie mają dosyć tej tak zwanej skrajnie nieodpowiedzialnej lewackiej polityki, jak to nazywają. Ja tak, ja jestem osobą, która jest pośrodku. Szanuję sobie demokrację, szanuję wolność słowa, szanuję wolność wyznania i swobód obywatelskich. Natomiast nie akceptuję tego, że ktoś wchodzi do mojego domu, czy to jest Polska, czy to jest Wielka Brytania, bo ona powoli staje się moim domem. I nie akceptuję tego, że jestem w taki czy inny sposób traktowany pod kątem tego, że grozi mi pewne niebezpieczeństwo na ulicy, że komuś coś się odklei w słusznej, poniekąd w słusznej sprawie, no trudno powiedzieć, że nie. I zaatakuje mnie na ulicy maczetą, bo, bo istnieje takie ryzyko, tak? E, więc tak jak powiedziałem, moim zdaniem rozwiązanie sprawy jest banalnie proste, tylko za tym wszystkim stoją skorumpowani politycy, U S A, które trzyma no niestety większość kraju, e, większość świata w garści. I wracamy, wracamy do, do punktu, punktu wyjścia. Tak jak wspomniałem, bardzo chętnie posłucham waszych przemyśleń na, na temat tego, co dzisiaj się wydarzyło w Manchesterze, na temat tego, jak wy to widzicie, czy rzeczywiście uważacie, że ka- każdy muzułmanin to, to terrorysta i każdy terrorysta to, to muzułmanin. E, No, to chyba tyle. Ja na bieżąco będę Was jeszcze, oprócz tego postaram się na bieżąco informować Was, co u mnie. Tak jak wspomniałem, mam nadzieję, że niebawem już przeprowadzka zarówno z tego domu, jak i prawdopodobnie z tej miejscowości. Mm, ale nie będę Wam na razie nic więcej mówił, bo, bo czekam na kilka odzewów. A przy okazji mam pomysł na nowego vloga. Dajcie mi znać, czy będziecie zainteresowani. Chciałbym zrobić vlog na temat tego, jak aktywnie i dobrze poszukiwać jeszcze lepiej płatnej pracy i wiecie, chodzi o to, żeby się nie władować na minę. Myślę, że już po tylu procesach rekrutacyjnych, które przeszedłem i które przechodzę znowu, jestem w stanie Wam dużo pożytecznych wskazówek um, udzielić, a przy okazji przestrzec Was, na, na co należy uważać, bo, bo jest tutaj też tak nie do końca kolorowo. No wiecie, trawa jest zawsze bardziej zielona tam, gdzie nas nie ma, a jak już przyjeżdżamy, to ta trawa już nie jest taka zielona, chociaż tutaj ona jest bardzo zielona, nawet jest bardziej zielona niż w Polsce. Ale to tak tylko dosłownie. Więc ogólnie tak, jeżeli jesteście na tak, proszę, łapka w górę, e, subskrybujcie kanał, podawajcie dalej. Mm, z miłą chęcią z nowymi widzami również wymienię się spostrzeżeniami. E, powiedzcie, jak wy to wszystko widzicie, czy, czy uważacie, że jest jakiś, jakaś szansa na rozwiązanie konfliktów zbrojnych na Bliskim Wschodzie i nie tylko na Bliskim Wschodzie, więc e, bardzo proszę, komentujcie z miłą chęcią. Porozmawiam z wami trochę, może rozruszamy ten kanał, zacznie się tutaj dziać coś, coś ciekawego. Bardzo chciałbym, żebyście byli tak naprawdę współtwórcami tego, żeby to wszystko było troszeczkę ciekawsze, było w tym wszystkim więcej życia. Dajcie znać, czy, czy wolicie więcej treści mówionej, więcej takiej interakcji z, z wami jako z widzami, czy interesują was, bo i tacy widzowie są, efekty specjalne gdzieś w filmach. Swoją drogą zaczyna mi się to podobać, montowanie tych różnych, różnych jakichś tam ciekawych, efekciarskich filmików, ale nie czuję się jeszcze na tyle na siłach, żeby, żeby się tym z wami podzielić. Tak, na razie na warsztacie pracuję nad tym. Może interesuje Was to, tak jak już wspominałem w jednym z poprzednich vlogów, automatyka, jak to wygląda. Jeżeli chcecie, może jakiś sprzęt przytargam do domu, coś Wam pokażę, może jednak uda mi się pewne rzeczy pokazać Wam um, od kuchni. Um, tak, także tak. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego vloga. Tak jak już raz mówiłem, proszę o łapki w górę, suby, no i komentarze, przede wszystkim komentarze, moi drodzy. Dziękuję Wam pięknie, trzymajcie się ciepło, cześć.